Kompresja danych. Nie będę tłumaczył dokładnie, jak działa kompresja danych, czyli zawiłych algorytmów, jakie nimi rządzą, ale podstawowe zasady. Pierwsza sprawa, co to, co to mi daje, o co chodzi w tym wszystkim. Generalna zasada była taka, że mieliśmy jakieś dane, na przykład jakiś folder i trzeba było go zmniejszyć. Czyli zamiast na przykład dziesięć mega zajmował trzy mega albo pięć mega, no wszystko jedno. I to była podstawowa rzecz, jaką robiły, e, jaką robiły programy do kompresji. Co jeszcze mogę dostać? Na przykład wiele folderów, trochę plików ułożone w jakieś, jakąś strukturę, jakieś drzewo folderów. No i możemy to skompresować wszystko do jednego archiwum. A jeszcze więcej, tak zwane woluminy. Na przykład mam dużo danych, duży, e, jakiś duży folder albo dużo plików i możemy je sobie podzielić na mniejsze. To znaczy na przykład mamy film półtorej giga, który ma, to możemy go podzielić na dwa mniejsze, albo film, który ma dziesięć giga i podzielić go na dziesięć mniejszych, czyli mając dużo danych możemy uzyskać wiele archiwum, które są po prostu mniejsze. Dzięki.